Piękne i trwałe sztachety metalowe oraz ogrodzenia panelowe. Zapraszamy. Iłża. Sztachetki kropka p l.
Import pojazdów z U S A, Kanady i Dubaju. Inspekcja samochodów przed zakupem. Darmowe sprawdzanie raportem Carfax. Samochód na zamówienie pod Twój dom. Zaoszczędź czas. Wszystkim zajmiemy się my. Mati U S A. Pełna obsługa importu samochodów. Zadzwoń lub napisz na siedemset dwadzieścia pięć dwieście dziewięćdziesiąt dwa sto pięćdziesiąt jeden.
Siemanko, Sebastian Szczerek, kanał Za Ciosem. Jesteśmy przed ważeniem, przed galą Gromda dwadzieścia dwa. No i ze mną bohater walki wieczoru, Sebastian Scarface Sebek. Jakie przygotowania przeszły, no i jak twoja forma? Obyło się bez kontuzji, jesteś w stu procentach przygotowany, no Chacia bardzo mocny rywal.
Witam Ciebie, witam wszystkich. Słuchaj, e, bohater, a takie troszkę może duże słowo, bohaterem chciałbym być w oczach mojego synka <laughs> i, i na tym bazuję, ale słuchaj, no jak już jestem e, uczestnikiem tej walki wieczoru, no cóż, no, no chcieli, chciałbym dać na pewno walkę, która e, spełni oczekiwania kibiców, mm, moje oczekiwania. Mm, słuchaj, przygot-, co do przygotowań, drugi raz z rzędu trenowałem ciężko, ale trenowałem mądrze i przygotowania przeszły praktycznie w perfekcyjny sposób. Y, Sparingi uważam za zaliczone na najwyższym poziomie. Bardzo dużo rund e, przesparowane e, w różnych klubach, między innymi Pięściarz Grudziądz. Pozdrawiam całą ekipę e, chłopaków z Waletu do Top Team e, M M A Grudziądz. Moi chłopacy klubowi, którzy też mnie wspierali oczywiście w tych, w tych wszystkich e, sparingach zadaniowych i nie tylko, słuchaj, bez kontuzji, e, bez przeciążeń. Dzisiaj jestem wyspany, e, wypoczęty, okres regeneracyjny już teraz jest też dopracowany tak, że nie mam już ciężkich barków, nie mam ciężkich nóg. Kurczę, no dużo by tu móc opowiadać, ale tak naprawdę wszystko wyjdzie jutro. Wiele przyczynowo-skutkowych zależności, które mogą nie zagrać lub zagrać i pomoże lub przeszkodzi. E, Mentalnie jestem nastawiony na, na, na dobrą walkę, chcę wygrać, yy, chcę zaznaczyć po raz kolejny swoją pozycję, no i iść dalej, dalej robić swoje.
Dla mnie ta walka wieczoru to właśnie taka, ty nie nazywasz się bohaterem, ale no jesteście bohaterami walki wieczoru, że walczy dwóch pozytywnych bohaterów, dwie pozytywne postacie w Gromdzie, no bo ty i Chacia to jesteście naprawdę takimi zawodnikami, których nie da się po prostu nie lubić. No tylko wzbudzacie takie właśnie pozytywne emocje i tu raczej mi się wydaje, że między wami też jest taki wzajemny szacunek, czy jak to wygląda już przed walką?
Nie, no tak, jasne, wiesz co, no ja dzisiaj pierwszy raz miałem okazję z Patrykiem rozmawiać, yy, z, posz-, zszedłem na, po kawę na, na, na śniadanko, e, czy już nawet szedłem na śniadanko, to było chwileczkę później. I patrzę, kurczę, no to tak s-, s-, spojrzałem na plecy człowieka, patrzę, kurczę, ale broda, e, się pojawiła.
Charakterystyczne.
Tak, więc podszedłem oczywiście się przywitać, kilka słów tam wymieniliśmy. E, myślę, że na pozytywnie, nie ma jakoś tam jakiejś, nie wiem, złej krwi, tak naprawdę ta, ta sportowa złość gdzieś tam pewnie się na pewno pojawi jutro, a na razie, słuchaj, no, no, no żyjmy swoim życiem, każdy ma swój styl bycia, on ma taki swój styl by-, bycia i taką swoją, e, prezencję, ja mam, ja mam swój styl bycia.
E, jesteśmy w tym oryginalni, myślę, że to jest e, najbardziej jakby kuszące, żeby jednak wykupić te pay-per-view i zobaczyć, co jutro będzie się działo w, podczas tej walki wieczoru, a myślę, że cała gala się szykuje naprawdę na bardzo wysokim poziomie.
Sebastian, ostatnio przewijała mi się zdjęcia, że ty często kiedyś trenowałeś z Marcinem Różalskim, Marcina Różalskiego. Praktykujesz to jeszcze, czy jakoś te drogi się e, poszły w inne strony?
To znaczy, wiesz co, często, często może nie trenowałem, byłem u Marcina kilka razy, odwiedziłem go. Ej, mamy oczywiście, mamy oczywiście kontakt, yy, cały czas bardzo dobry. Myślę, że Marcin yy, mi kibicuje tak jak ja kibicowałem mu yy, podczas jego walki, podczas jego ostatniej walki, e, którą, którą zakończył karierę, ale teraz nie, teraz nie. Teraz odwiedzałem chłopaków z Grudziądza, klub Pięściarz Grudziądz, tak jak wspominałem. E, Ekipa też e, z Valetudo pomagała mi, no i pomagali mi moi klubowi, klubowi zawodnicy, na któ- którzy zbierali ode mnie niejednokrotnie, kurczę, mocne ciosy, ale no jestem wdzięczny tak naprawdę każdemu, każdemu człowiekowi, który, człowiekowi, który dołożył tą cegiełkę w postaci właśnie tych rund przerobionych, w postaci tarcz, y, gdzie wyrywam łokcie moim trenerom Eugeniuszowi Charzewskiemu i Dar- Dawidowi Rutkowskiemu. Trener Radek Wróblewski, który przebiegł ze mną naprawdę dużo kilometrów i przepracował bardzo, bardzo, bardzo dużo, e, bardzo dużo czasu na, na tym tętnie, kurczę, e, maksymalnym, żeby, żeby ta praca beztlenowa była e, uwydatniona do maksimum. E, Cała ekipa, która dbała o mnie, fizjoterapeuci, kurczę, no naprawdę to bym mógł wymieniać i wymieniać, nie chciałbym e, jakby pominąć nikogo. E, Wszystkim tak naprawdę dziękuję na swoich social mediach, staram się ich gdzieś tam cały czas jakoś promować w ten sposób, bo naprawdę i bez sponsorów, i bez bliskich moich, bez mojego synka i córki, którzy są ze mną zawsze, wiesz, e, tak, tak, gdy wiesz, gdy Natanielek mój pojechał ze mną na sparingi, bo akurat tak wyszło, że musiałem go zabrać ze sobą, wiesz, po tam, nie wiem, po czwartej, piątej rundzie, które były bardzo mocne, wiesz, yy, przyklęknąłem na chwilę, żeby złapać oddech, podchodzi do mnie mój synek z wodą, Krystynką, wiesz, i mówi: tata, jest dobrze, dasz radę, wiesz, no on ma cztery lata, jest ze mną już od, od ponad roku, ze mną jest systematycznie na sali, on to chłonie, tak jak wiesz, widzi, widzi co tata robi.
Najważniejsi. Scarface Junior.
Tak, więc chciałbym, wiesz co, chciałbym go na kolejną galę zabrać tutaj ze sobą, może nie na samą galę, na same walki, bo raczej już teraz bardzo późno walczę, ale wiesz co, żeby właśnie przyszedł ze mną, tak jak dzisiaj tutaj jest Media Room, zobaczył tu jak, tak, ten klimat po prostu, zobaczył ten y, wzajemny szacunek między zawodnikami, tego się uczył, żeby nie brał przykładu z tych freakowych gal, gdzie tam jest cały czas obrzucanie się mięsem i z tego biorą przykład młodzież.
Ten klimat.
Dlatego ja chcę mojego czteroletniego synka właśnie zabrać tutaj, zobaczy, żeby zobaczył, jak to wszystko wygląda, wiesz, właśnie ten szacunek, poszanowanie drugiego człowieka, pozytywną atmosferę, że mimo tego, że w ringu jeden drugiemu chce wyrwać głowę, ale my tutaj naprawdę się lubimy, my tutaj się szanujemy, jeden drugiego y, lubi mniej lub bardziej, ale to jest cały czas jest tutaj wszystko opiera się na tym szacunku, co jest wspominane. Jednostki, które nie szanują, no to też nie są później szanowane, ale chciałbym właśnie, żeby mój syn może nie samą galę zobaczył, gdzie krew się leje, ale żeby to wszystko zobaczył do momentu, do prezentacji i tak dalej, bo później już są wiadome te godziny Gdy zaczyna się gala dwudziesta, dwudziesta pierwsza, no to są nasze godziny, gdy my się kąpiemy i idziemy spać. Ale żeby całą tą otoczkę, żeby to wszystko poczuł, żeby zobaczył tak naprawdę, co tata robi w tym takim szczytowym momencie yy, pracy, bo on wie, że jak idziemy na salę, to jest wtedy praca.
Sebastian, życzę, żeby się to udało i życzę wam, żebyście jutro wyszli zdrowi z całej walki i niech wygra lepszy. Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję również.
Dzięki.
Dzięki.
Blachy Minda, firma handlowo-usługowa działająca na rynku od dwa tysiące piątego roku. Specjalizujemy się w sprzedaży markowych pokryć dachowych, oferujemy również profesjonalny sprzęt pozwalający nam świadczyć wysokiej jakości usługi doradcze i wykonawcze. Zapewniamy kompleksową obsługę od bezpłatnego doradztwa po wycenę, dostarczenie materiału i wykonanie pokrycia dachowego. w w w kropka blachy minda kropka p l.